Od 2010 roku w okolicach Wszystkich Świętych, również w Koninie, organizowane były kwesty przy konińskich cmentarzach. Osoby z życia publicznego i członkowie Towarzystwa Przyjaciół Konina zbierali w ten sposób datki na renowację konińskich nekropolii. Z powodów pandemicznych kolejny raz towarzystwo podjęło decyzję o zbiórce w wersji zdalnej, mimo iż taka forma powoduje dużo mniejsze wpływy.
Dzięki temu, że ci kwestarze bezpośrednio zwracali się do tych osób, byli w stanie na przykład powiedzieć coś na temat celów tej kwesty, dla kogo, po co, to te dary były hojniejsze. No, w zeszłym roku to po raz pierwszy mieliśmy cyfrową kwestę, to zebraliśmy prawie 1400 zł. To jest prawie 9 razy mniej niż przy najlepszej kweście.
Dlatego członkowie Społecznego Komitetu Wsparcia Renowacji Konińskich Nekropolii proszą o wpływy na całoroczne konto kwestarskie nie tylko w okolicy Wszystkich Świętych. Cel jest szczytny, bo przeprowadzone prace renowacyjne pozwolą na zachowanie i pielęgnowanie pamięci o osobach, które przysłużyły się naszemu miastu.
W tym roku zbieramy głównie na nagrobek żołnierza, ochotnika Aleksandra Zawarzyna, który miał lat 24, kiedy zmarł, prawdopodobnie z ran. Jest na listach żołnierzy, którzy brali udział w walkach 1920 roku, ale jest jako po prostu osoba, która nie poległa na polu bitwy. W związku z tym ma grób w Koninie. Ten grób nie jest ten łączny z tymi zbiorowymi mogiłami, dlatego on był w takim miejscu, gdzie nawet my nie wiedzieliśmy. Dosłownie 2 lata temu został znaleziony przez służby cmentarne. Zgłosili nam, że właśnie taki nagrobek jest, że już dawno nie był opłacany, nie ma żadnych opiekunów tego nagrobka. No i został odczyszczony i jest moim zdaniem godzien zachowania, bo zachowała się piękna płyta marmurowa z nazwiskiem, z wiekiem tego żołnierza i z tym właśnie chcemy to po prostu zachować dla pokoleń, że taka osoba tutaj była.
W tym roku będzie to już 12. kwesta, a dotychczasowe efekty zbiórek pozwoliły na odnowienie 22 nagrobków. Jednak jeszcze wiele wymaga renowacji.